Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, też budę się towarzyszom. Na samym wstępie chciałem podziękować za oglądanie moich filmów. Jest mi niezmiennie bardzo miło. Wziąłem sobie słoiczek na jagody. Może jakieś uzbieram dla dziadka. Mniej więcej. Tu jest karmnik, paśnik, który wiele razy już nagrywałem i będę nagrywał. Pamiętajmy, że latem dokarmiać zwierząt, zwierząt tak, może nie do przesady, ale zimą dokarmianie powinno odbywać się w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent, żeby te zwierzęta też same nauczyły zdobywać się pokarm. Ja to zrywam jagody, jak widać. Skierujemy się gdzieś dalej jeszcze, tam wyjdziemy sobie. Ten karmnik ogólnie, ogólnie wcześniej był przewalony. Jakoś go tu ktoś przewalił, nie wiem, czy burza go przewaliła, czy ja tu zrobię dla Państwa ujęcie. Fajnie tu pająk tam jakiś łazi. Może uda mi się go ująć. Tak, udało się ująć, łazi tam. Ogólnie lub, lubię w tym miejscu przesiadywać, siedzieć. Taki klimatyczny zastój w lesie. I dziękuję Państwu ślicznie za to, że oglądacie moje filmy. Jest mi niezmiennie bardzo miło. Eee, chciałem Państwu bardzo ślicznie z tego miejsca podziękować. Karmnik jeszcze raz tutaj nagram z różnej perspektywy. Właściwie był przewalony w tą stronę, ale udało mi się podnieść go, postawić. Oczywiście nie miałem czym wbić, także nie wbijałem tego karmnika, bo nie było czym wbić. No, piękny karmnik. Oczywiście kiedyś tu, jak byłem wcześniej, to zastałem taki karmnik, taki fajny, obłożony bułkami i w ogóle takimi różnymi tego typu akcesoriami, rzeczami w ogóle do jedzenia. Sam kiedyś nosiłem marchewkę do lasu, jak jeszcze mi paśnika nie ścieli za pajęcznym. Także karmnik tak widzę, że też poszedł na piach. Dużo jagód tu jest, właśnie widzę was bardzo fajnie. Będzie co zbierać. No i pozdrawiam Państwa cieplutko i serdecznie, Łysy z lasu, Skinhead z lasu. Pozdrawiam serdecznie, Dashbur. Zapraszam na kolejne materiały.